Siema widzowie, dzisiaj Minecraft dwa. Jak chcecie, to napiszcie w komentarzu, to wam zlikuję adres do serwera. No.
Jak chcą.
No właśnie, jak chcecie, jak chcecie. To nie tak, że wykopię d- dziurę do bedrocka na tym, na spawnie. Nie.
To nie tak, to nie tak.
<laughs> Nie, nie, nie wykopię, nie chce mi się wracać.
Dobra. Mi się włącza Minecraft, tak więc zaraz będę nagrywał.
O, jak to się pytało?
Ja.
Ty, no ale fajnie. Pomachałem trochę. Tak, żeby było równo.
Dobra, jestem. Gdzie ty jesteś?
Tralalelo, tralala, mi się włącza Minecraft.
A. To przy okazji pokopię drewno.
No jednak się wyłącza. O, jednak włącza.
To przy okazji pokopię drewno.
A więc minutę spędziliśmy na pięknym O B S-ie. Ty, ja dzisiaj miałem zrobić live'a na TikToku. Ale nie zrobię, nie chce mi się.
To ja sobie przy okazji pozbieram drewno. Tak jak mi kazałeś. Z tyłu liceum, z przodu muzeum.
No bo my, bo my robi, bo my robimy dowaloną bazę. Bo ja umiem budować. Tak umiem budować, że nie umiem budować, ale okej.
<laughs>
<laughs> Nie, nie, ale...
Przyznam się, nie umiem.
Nie, nie, ale akurat mam pomysł na bazę, bo kto, bo jak ktoś nie zna Sagiego, to naprawdę nie musi, nie, to, to chyba nie jest Polakiem. Taka baza Sagi wymyślił, taki youtuber, youtuber.
Dobra. Już.
No i tu zrobiłem nam żarcie.
Hej, cześć, witajcie z tej strony Limbo i teraz tak, e, trochę później odcineczki, tak więc
Spierdalaj.
cóż.
O nie spo...
Dobra. E, widzisz te rzeczy? Bo ja miałem żelazo, co nie? Przy sobie.
No, kto tu to postawił? Wypadł z tym.
O.
Gdzie jest moja łopata?
Dobra, robię piwnicę.
Tu mam łopatę.
Robię piwnicę. Robię piwnicę.
No debil, debil. Proszę, proszę, zostawcie lajka. Może dam radę z nim przeżyć jeden dzień.
Dobra, to ja idę poszukać jakiegoś cave'a.
To będzie taka...
Jakiegoś ciekawego.
No ja... Nie to jeszcze. Gdzie ja to mam? No i skończyło mi się.
O, tu jest jakiś cave'ik.
Um.
Ja się po prostu gubię.
Dobra. Ogólnie ktoś mi weszedł do pokoju i wyszedł z tego pokoju. Dobra.
E, mamy naszego najlepszego bossa.
Jakiego?
Zombie! E, mini zombie.
O, o, nie, nara, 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 nara.
E, dziecko zombie.
Idę do piwnicy.
Kolejny! We'll be, we'll be right back. We'll be right back. We'll be right back. T P.
O! Widzowie, on cheatuje. On używa komendy T P.
Ty, ale kurde, masz to wyciąć, proszę.
Jak mi dasz coś z kreatywa, to pomyślę i cię nie wkopię. Chyba że to już...
Nie.
No, no.
Dobra. E, trochę zajęło.
Dobra, widzowie, to, to napiszcie cheater, bo to jest cheater, używa komendy, a mamy nim...
Trochę zajęło. Ale dla odcinka!
Tak, dla odcinka, dla chyba dupy nie odcinka.
Kolejny! Ja nie mogę!
No i gin, gin!
Przy, nasz, przy naszym kolegu. Chodź tu.
Wypadź z tymi kolegami! Po! Po! Po!
Czemu mnie goni?
Po! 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 A masz gnoju! Ty, zginę zaraz, zginę zaraz. Żelazo mi dał! Żelazo mi dał. Nie wiesz, ja...
Pomocy!
Ogólnie z kopalni chyba już nie wyjdziesz. Chyba że masz łopatę.
Pomocy! Nie! Nie! Blokuj wyjście, blokuj wyjście.
Dobra, trzeba to szersze zrobić.
Słyszę to. Dobra, chociaż mam żelazny ten. Mam chociaż żelazny kilo.
Ej, musimy znaleźć diaksy, bo ja robię nam miejsce na enchanting.
Zabijam go.
No widzicie, widzowie, tak. No i on ginie od zombiaka, bo nie umie sobie poradzić.
Ale to jest mini zombie, jeszcze szkielet był.
No ja tego mini zombie zabiłem na luzie, nie?
Poczekaj, ja poczekaj, może tak. Kur...
Czy on chce napisać kill przez komendę? No i mi się już kończy ten. E, masz jedną sztabkę żelaza?
Już
Mi jest potrzebna jedna sztabka żelaza. Do kilofu. Daj mi jedną, daj proszę, daj jedną sztabkę.
ja idę po te itemy.
A masz tam sztabkę żelaza albo coś?
No właśnie. Nie, to nie poszło.
Ogólnie ja się zakopałem.
Dobra, wróciliśmy do tego samego miejsca. E,
Kiedy dzień będzie?
jako, że... Jako, że Ineska mi dała moje itemy.
Ty, ja ci nic nie dałem, nie? Ale okej.
Cicho, tak dla kontentu.
Dla kontentu to mogę ci zabić. Kurwa, szkielet.
Nie no.
Beka z ciebie, szkielet!
O, to ten mój szczęśliwy Kejwik.
Też ten, ten szczęśliwy, że umarłeś, tak?
Kolejny. No może nie umarłem, ale mam żelazo.
Ej, to dobra, daj, daj mi jedno, bo mi brakuje jedno do, do...
O, lapis, lapis, lapis.
Zbieraj, zbieraj, zbieraj! Do enchantingu będzie.
Przy okazji dostanę expa.
No. Ja mam dwa na...
Idę po więcej żelaza.
Dobra, nie boję się tych frajerków.
Mam więcej żelaza.
Chodźcie na walkę, śmicie. Bicie. A masz włóczni. Masz włóczni. Masz włóczni. Jeszcze raz. Potrafić go nie mogę. Gdzie są te frajerka?
Ja szukam złota. O, złoto.
Trzy staki drewna wykopałeś? Już to widzę w pięć minut.
No tak.
pięć minut?
Przecież miałem żelazny ten. Żelazny ten. Sikierkę.
Ale w pięć minut!
Sobie skraftowałem.
W pięć minut!
Jakie pięć minut? Przecież ja parę ten powiedziałem, że wcześniej. Nawet kiedy ty miałeś awka, to nawet kopałem.
Dobra, dobra. Mhm. Dobra, to ja idę dalej kopać. Sia ba ba la ba ba. Bije banana.
Więcej żelaza.
Podzielimy się tym żelazem, nie?
Złoto? Złoto.
O! O!
Ja zbieram też i złoto, żeby napisać.
Czy ty jesteś w tym samym cave'ie, co ja teraz? Znaczy nie wiem, czy można to nazwać cave'em.
No nie, bo ja mam taki cave cave. Taki mocny cave.
Ty. Chyba jesteśmy w tym samym.
Nie. Ametyst! Ametyst!
Ty jesteś obok cave'a z tra- Mam pytanie, czy ty jesteś obok cave'a z trawą?
Przepraszam. Tak.
Dobra, to jesteśmy w tym samym. Nawet, człowieku, nawet widzę marchewkę i deskę.
A mam ametyst.
No widzisz, fajne odkrycie chyba, nie?
No, zaje...
Czy tylko ja słyszę szkieleta? No bo ten cave, w którym jesteś, jest jakiś upośledzony.
No tak. Bo wykopałem jakieś żelazo. Prawie. Bo mam więcej jeszcze.
Pomóż! Pomóż!
Ty dobra, wykopię jakiś stak żelaza.
No i z łopaty go zabiłem!
Ej, chyba...
Łopatera!
Ej, chyba...
Ty!
Chyba stak żelaza nam wystarczy.
Nie! Ja prawie zginąłem!
Nie, ja po prostu... Ej, stak żelaza nam wystarczy, tak?
Ty jesteś gdzieś tam. Chyba jesteśmy... O! Żelazo! Żelazo! Żelazo!
O, więcej lapisu.
Jak ty tu byłeś i nie wykopałeś tego żelaza, to mnie coś rozwali.
Niepotrzebny nam. Nie widzę nawet twojego niku.
Ale masz tą kropkę.
No dobra, ale... Co to kropka? O, mam twój nick.
O stary, ile żelaza! W jednej rudzie tyle żelaza mam.
No właśnie, dobry cave, co nie?
No.
Dobry cave znalazłem.
O stary, ja ci powiem, ile żelaza w jednej rudzie mam. I ty powiesz, że to jest niemożliwe, uwierz mi. piętnaście żelaza w jednej rudzie.
Ja zbieram złoto też. Na pigliny.
A, no, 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 no. Bo my jesteśmy dobrzy, my jesteśmy tak dobrzy w przychodzeniu Minecrafta, że ty giniesz od zombiaka.
Żeby zdobyć...
Z podniecenia, że jesteś... Z podniec...
Mini zombiaka ze szkieletem.
Ty tam jesteś, dobra, dobra. To ja do, ja do ciebie idę, ja do ciebie idę. Tylko jeszcze żelazo zbieram.
Mamy opuszczonego.
Opuszczono ten? Co opuszczone?
No, mine. E, ten. E, kopalnia.
Ty tu poczekaj na mnie, ja do ciebie idę.
Ta.
O, stary redstone, redstone!
Ty, ale, ale to fajnie wygląda.
Nie, ja redstone'a nie wykopię tym kilofem, nie ma go.
Ty. A gdzie ty jesteś?
No ja chodzę, okej.
Ty, chodź do mnie.
Yeah. Widzę!
Chodź do mnie, widzisz mój nick.
No, ale czekaj, ja tu, ja tu kopię żelazo. Żelazo. Ty! U mnie petardy już puszczają. Mnie zaraz coś, mnie zaraz szlak trafi z tymi petardami.
Ja czekam na ciebie. Otworzę ci drzwi, ło, ło, wezmę taksi.
Ło, ło, ło. A nie, ty jesteś tam na górze, dobra.
Dlatego ci kopię.
Nie, stój tam, stój tam. Ja już idę na górę. O, żelazo, żelazo, jak ty tego nie zauważyłeś? Żelazo jest ważne.
No bo ja jestem na dole.
Ale żelazo jest ważne do zbroi.
Ja poszłem w drugą stronę. I tak mam czterdzieści jeden żelaza.
No widzisz, a ja trzydzieści dziewięć. Dobra, kopię do ciebie tunel. Weź kop do mnie tunel, bo widzisz mój nick.
Bartek do mnie dzwoni.
No to nie odbieraj. Widzisz mnie? Widzisz mnie? Widzisz mnie? Widzisz mój nick?
Poczekaj, bo ja walczę. Na daleko.
No to, to ci zaraz pomogę.
Ty, ale ta włócznia to jest nawet O P. Ta włócznia to jest nawet O P.
Ale jak, ale stary nederytowa włócznia. Omega.
O M G.
Omega. Czekaj, czekaj, gdzie masz piecyk? Masz piecyk?
Nie mam. Ale mam kobla.
Dobra, to ja mam...
Ale nie mam drewna.
A ja, ja mam crafting, ja mam crafting.
Tutaj crafting.
Dobra, wywalam niepotrzebne rzeczy. Dwa węgla jest niepotrzebne.
Masz.
Ty! Jest problem. Nie mamy tego. Dobra, więc co jednak wezmę sobie to.
Wełna?
No.
To ja mam patyki.
O, patykami.
To ja mam patyki. Mogę patykami. Tyle, że się palą na sekundę.
Ta. Na serio na sekundę się palą? No w końcu!
Ja idę na dół.
Dobra, biorę trzy patyki. Raz, dwa, trzy.
Złoto! Ale tysiąc wrogów. Zostawcie mnie. Chłopaki. Wiem, że wy jesteście źli, ale proszę mnie zostawić.
Jeszcze możecie być dobrzy, zmieńcie stronę, a nie? Dobra. Kopię ten piecyk. Kurwa.
Ja uciekam.
Gdzie mam patyki tutaj?
Diamenciki. Diamenty.
Nice.
Dwa. Tylko.
Niech tu. Ale ważne, że są.
Przy okazji złoto. Jeszcze.
Stary, ja tu mam bitkę, nie?
No to fajnie, bo ja się relaksuję. Przy okazji, widzisz te takie te?
O! Opuszczona kopalnia.
Te li, liś, te liście, takie z kulkami?
No.
To one dają jedzenie. One dają jedzenie.
Wiem. Wiem, ja, ja ich nie zbieram.
Zniszczysz.
No umrę. Ale po nich, ale po tych liściach też się chyba da wspinać, nie?
Poczekaj, zobaczę. No da się.
No stary, nie żyje. No i tebe się jeszcze spalą.
Uciekaj, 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 uciekaj!
A co myślisz, że robię?
Unikaj! Spróbuj unikać. Idę do ciebie.
Stary, wiesz, wiesz ile mnie mobów goni? Jak ty, jak ty zobaczysz, ile mnie mobów goni na odcinku...
Idę do ciebie. <laughs> Chyba żartowałem.
No, no widzisz, ile mnie mobów goni.
Nara, uciekaj!
A ty myślisz, że co ja robię? Zbieraj redstone.
Kolejne diamenty! Ty dobra, chyba nas odpuścili.
Ominąłem diamenty?
No diamenty.
A daj mi wykopać, bo chcę mieć ten.
Achievement?
No.
Dodam ci, że możesz potrzymać.
No daj. Ale ja chcę wykopać. No daj wykopać. Daj jeszcze jeden. Ale szcz- ej, tak szczerze, mam, mam szczęście, że mam te jagody.
No właśnie te jagody pomagają też. Szkoda, że nie ma krówek.
O, żelazo, żelazo, żelazo się przyda na zbroję.
Ja kopię złoto.
Ale tak szczerze, na speedrunie.
Poczekaj. To, to jest klej.
Po co ci? To jest glina.
Co nie?
To jest glina.
A.
Nie ma takiego... W Minecrafcie nie ma takiego czegoś jak klej. Dla Mojanga to nie istnieje.
Po, ang- po angielsku to się nazywa klej.
Dla Mojang Studio to nie istnieje. No i po cave'ie. Dobra, teraz gdzie idziemy?
Nie, spokojnie. Bo jest jeszcze ten...
A tu...
za- Kopalnia.
O, żelazo.
Spawnery! Spawnery!
Ej no. Od razu mówię, mówię, biorę lód ze skrzynek. No na serio? Więcej zombiaków się nie dało?
Dobra, nara.
Nie. Ups.
Nie wiem jak ty, ale zapomnieliśmy o tym żelazu.
Powiem ci. Nie żyję chyba już. Mam półtora serduszka.
A.
Jedno serduszko mam.
Czekaj.
Zabudowałem się, zabudowałem się. Weź ich zabij. Proszę, mam jedno serduszko.
O, ty wykopałeś to!
Żelazo, tak. Czy oni są obok mnie?
Ale...
Oni są teraz obok mnie?
Poczekaj, idę zobaczyć. Masz crafting?
Mam. Dobra, widzowie, czekajcie chwilę. Ja idę na A F K.
Dobra, już jestem, już jestem.
Ile, ile zombiaków jest?
Co?
Chodź zobaczyć. Nie, nie, nic ten. Nie, nie!
O stary.
Chodź, chodź tędy, chodź! Nie, ty głupcze, nie! No puść ich! Widzisz? Wypuść się lepiej! Ty
Nie! Tepnij mnie!
Dobra, ich zabijam.
Tepnij mnie! Jeszcze walą do mnie! Dawaj szybko! No szybko, jeszcze walą do mnie! Nie umieraj! Tepnij mnie! Tepnij mnie! Szybko!
Zbieram twoje itemy trochę.
Załóż moją zbroję całą!
To jest mój problem! Ile ich jest, kurde?
Tepaj mnie szybko!
Nie, ja się, ja się buduję, ja się buduję do góry. Co jest?
Buduj się!
Ja się buduję do góry. Mocno do góry. Eee, jedzenie, jedzenie. Dobra. Mogę przyjść. Jaki, jakiej komendy się używa, żeby tepnąć?
Stary, serio? T P, Filipiny.
T P?
Nie, nie, czekaj, czekaj, muszę sprawdzić. Jak?
Poczekaj. Bo ja ich tutaj zabijam. Bo tutaj jest taka fala. Dzięki włóczni mogę ten.
Szybciej sprawdzaj.
Y, T P, twój nick i potem mój nick.
Poczekaj, poczekaj. Te diamenty. Przesuń się.
Diamenty. Tepaj mnie.
T P, Filip.
Nie.
Bo jest mały problem.
Nie masz moich wszystkich itemów.
Mam jedynie co, to twoje gówno. Kurwa!
Dawaj te itemy.
Dobra, to mam nadzieję, że ten... Poza kamerą prób- spróbujemy sobie ten... Odzyskać swoje wszystkie itemy. Dobra, na razie.
Na razie, widzowie, pa.